Witam niezmiennie serdecznie. Raz góral przyszedł do spowiedzi, no i tam wyznaje księdzu, że coś ich tak wypił. Nie? I ksiądz się go pyta, dużo tego było? On mówi, no trochę było. A ile, pyta ten ksiądz. No i on tam wymienia jakąś, jakąś liczbę. A potem mówi, że coś ich ukradł. No i ksiądz znowu pyta, dużo? On mówi, no trochę było. Na ile, pyta ten ksiądz. I on znowu wymienia jakąś liczbę. A potem jeszcze wyznaje, że coś ich nagrzesł, no, z dziewczyn tam, nie? No i ksiądz znowu pyta, dużo? A, a góral już nie wytrzymał, mówi, no jegomościu, no przeco ja się tu przyszedł spowiadać, a nie chwalić. I to mi się tak przypomniało, bo mamy dzisiaj święto podwyższenia krzyża. No, temat poważny, bo to cena naszego zbawienia. O krzyżu, o historii, o, o, o symbolice już mówiłem końcem maja, tydzień temu. Można sobie odsłuchać. Natomiast no, dzisiaj mi się jakoś tak skojarzyło to właśnie z nawróceniem, z rachunkiem sumienia, ze spowiedzią. No bo ktoś mógłby zapytać, czy jak chodzi o to zbawienie, nie? Czy to trzeba tak wyliczać te grzechy? Czy Pan Jezus, gdy ich tych grzechów będzie za dużo, to co? Pan Jezus zrezygnuje, rozmyśli się, wycofa się? Myślę sobie, że <clears throat> tutaj tak chodzi z jednej strony o mnie w tym wyliczaniu grzechów, a z drugiej strony nie o mnie. Nie? Spróbujmy się temu troszkę przyjrzeć. Chodzi o mnie, dlatego że w tej pracy nad sobą muszę zdać sobie sprawę, gdzie jestem na tej życiowej drodze. Nie? Gdzie jestem. Ile razy to znaczy, czy potykam się, czy już leżę, czy utknąłem już w czymś. To ile razy, to jest dlatego jest ważne. W pracy nad sobą e, ważne są te szczegóły, te konkrety. Kiedy staję przed lustrem, to myślę o szczegółach twarzy, nie, fryzury, jak ktoś ma, e, o, o jakichś szczegółach ubrania. Oczywiście, e, chyba nie tylko w dzisiejszym świecie, zawsze chyba tak było, że można było nałożyć jakąś tapetę, jakąś maskę. Ale no wiemy, że pod tą maską czasem coś potrafi się dość poważnie zepsuć. Dlatego ta praca jest tak ważna. I chodzi też nie o mnie. Chodzi o to, żeby nie utknąć w tym tropieniu niedoskonałości świata czy siebie.
Że zbawienie zależy od zaufania, o, zależy od tego oparcia się na miłości Boga, a nie na moim skrupulatnym wyliczaniu wszystkiego, co zrobiłem. To mogła, to może być pułapka, to skrupulanctwo, to może być pułapka, kiedy człowiek zaczyna siebie obwiniać za wszystko. Mówi, za wszystko. Przepraszam za wszystko. Przepraszam, że żyję. Przepraszam za to, co pomyślałem, za to, co nie pomyślałem, za te wszystkie grzechy, które sobie nie uświadamiam. Chwila, chwila. Jak sobie nie uświadamiam, to nie mam grzechu. Grzech to jest moje świadome działanie. Oczywiście może być tak, że mogę być nieświadomy tego, że kogoś ranię, że komuś, że komuś robię krzywdę, dlatego taka refleksja jest, jest praca nad sobą jest potrzebna. Ale żeby nie oskarżać się na zaś, nie? Żeby nie oskarżać się na zaś, bo wtedy odcinam się od miłości Boga, od tej wspierającej miłości Boga, który chce, żebym był, który mnie kocha, który chce mnie, <laughs> który chce mnie zbawić. Jestem umiłowanym dzieckiem Boga. O to tutaj chodzi. Ten wąż na pustyni, czy to, co mówi Pan Jezus, to wywyższenie Syna Człowieczego, tak jak tego węża na pustyni, to o to chodziło, żeby przestać patrzeć pod nogi, przestać szukać pod nogami tego, co się czai w świecie, we mnie, żeby ruszyć. Czasem mimo bólu, czasem mimo grzechu, czasem mimo tego pokąsania przez ten świat, żeby, żeby ruszyć do przodu, żeby ruszyć do góry, żeby zaufać tej miłości Pana Boga, żeby nie utknąć w walce ze, ze złem tego świata, bo chyba jest go zbyt dużo. Kiedyś Artur Andrus opowiadał taką <laughs> historię o tym, jak to y, prosiaczek, ten od Kubusia Puchatka, prosiaczek wpadł do jakiegoś dołu, nie? No i próbuje wyjść, tam wspina się na paluszki, y, wspina się po ścianie, podskakuje i nic. No i taki zrezygnowany usiadł y, i, i, i siedzi. No i przychodzi Kubuś Puchatek, pyta się, co się stało. I no prosiaczek mówi, no że utknął, nie, nie może wyjść. No i ten Puchatek mówi, a, a, a próbowałeś, a spróbuj może stanąć na paluszkach, nie? A prosiaczek mówi, nie, nie będę stawał na paluszkach. To Puchatek mówi, to może spróbuj podskoczyć. Nie, nie będę podskakiwał. A to prosiaczek mówi, no to może spróbuj wspiąć się tu po ścianie. On mówi, nie, nie będę się wspinał po ścianie. No to w końcu prosiaczek mówi, Puchatek mówi, no to, no to wiesz co, to ja pójdę po drabinę, to poczekaj tu na mnie. A prosiaczek mówi, nie, nie będę tu na ciebie czekał. Nie.
No i, no i, i co można zrobić? No czasem niestety tak to wygląda, jakby człowiek utknął tak, nie? Że nie wychodzi mi w walce z tym światem, nie wychodzi mi w walce z moimi słabościami, czy w pracy nad moimi słabościami. No i co? I siedzę taki obrażony, zły na ten świat. <clears throat> E, mogę go nienawidzić i przez niego siebie też mogę nienawidzić. Pan Jezus proponuje, bądź ponad grzechem. Postaraj się być ponad grzechem, bo ja jestem ponad twoim grzechem. To może spróbuję razem być ponad grzechem innych. Ruszmy do przodu. Ruszmy w kierunku jakiegoś dobra. No ale ja wolę siedzieć i mówić, nie, nie, wolę nienawidzić tego świata, wolę gardzić tym światem. Przecież Pan Jezus nie przyszedł, żeby ten świat potępić, tylko żeby go zbawić. Na tym też polega moja nadzieja. I co można tak? Obrazić się, tkwić w tym łez padole? Można jak ten góral chwalić się, że się nakłamało, że się ukradło, że się kogoś wykorzystało. No pewnie można, no tylko to jest, tylko to jest droga donikąd, to jest siedzenie w tym, w tym dołku. Pan Jezus pokazał, że można nieść krzyż kochając. Że można mimo bólu, że życie ma sens, że mimo tego pokąsania przez świat, grzechy, w miłości otwieramy się na niebo. No i tego doświadczenia krzyża, który jest doświadczeniem miłości Boga, który otwiera nam drogę do nieba, który przyjmuje nas takimi, jakimi jesteśmy. Tego doświadczenia Boga Ojca, dobrego, który, który czeka na nas, życzę wam i sobie także. Powodzenia.